Siema, siema, dzisiaj gram w Pixel Worlda i mam zadanie, żeby przejść cały parkour. Możecie w komentarzach obstawiać, za którą próbą mi się uda. Będę dawał serca. Lecimy, lecimy. Jest na razie spoko, tylko tu się zbliża. O, moment był trudny, ale dałem radę jakoś. Cyk, cyk. A! Dawaj. Pierwszy raz jestem taki dobry w parkour. Zawsze tutaj ginąłem. Nie! Oj. Aj, i tu była piła. To jest ten moment, którego ja nie umiem totalnie zrobić. Już lecimy z próbą drugą. Cyk. O, dobra, udało się. Ale dobrze, dobrze, jest tylko dwie próby na razie. Lecimy. I checkpoint. Nie! Leci trzeci raz. No nie. Czwarty. Aj. No nie! Dobra, piąty i to musi być ten raz już. Tutaj. Jest! Nie! No co tak źle idzie mi? Tak dobrze było. Jest! Spoko, spoko. Dawajcie, dawajcie. Teraz to mogę w sumie przypomnieć o łapkowaniu tego filmika, bo jest bardzo... No myślę, że wam się będzie podobał ten filmik. Możecie dawać w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił serię z Pixel Worlda. A ja tu wracam do przechodzenia. Dobra, słuchajcie, już, koniec. Prawie. Prawie, prawie. Jest, przeszliśmy. Odbieramy sobie prezent. No, jakiś dobry tutaj w porównaniu do innych nie jestem, ale mam nadzieję, że wam się taki fajny filmik podobał. Łapkujcie, subskrybujcie kanał, bo zaraz dobijemy do 200 subskrypcji, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i co?